Cześć ludzie kochane. Co wam chciałem powiedzieć i pochwalić młodzież ze Szkoły Energetycznej w Gdańsku. Udało mi się dzisiaj wyjść do parku. No ale tak siedzę na ławce i mówię, kurczę, będzie problem z powrotem do domu. A do domu mam niedaleko, co tam, 70 metrów. I mówię, no czasami z tramwaju do szkoły, a szkoła jest tak, no ode mnie jest 300 metrów, ale akurat przez tą samą ulicę się przechodzi. Ja wiem, może ktoś młody będzie szedł, jakiś uczeń ze szkoły, to mi pomoże. Czasami widzę, grupa młodzieży z tramwaju wysiada, a teraz nie, no i tak się troszkę wstydzę zaczepiać młodych ludzi. A dzisiaj z tramwaju wysiada jeden młody człowiek, taki samotny wilk. Mówię, kurde, zaryzykuję. No i zapytałem, czy idzie może w kierunku tej ulicy, na której ja mieszkam. I mówię, idę, tylko że skręcam. A ja też skręcam, tylko że ja w drugą stronę. I od skrętu mam kawałeczek, żeby tylko do tej ulicy dojść. Mówię, o co chodzi? No o to chodzi, żeby mi pomóc dojść. Nie trzeba mnie dźwigać, ani nic robić, tylko iść koło mnie i patrzeć, żebym się nie przewrócił. I to wszystko. No i ten młody człowiek powiedział, że ma na imię Ignac. Mówi, no nie ma problemu przecież. Przyprowadził mnie do tej mojej ulicy. On poszedł do szkoły, ja przyszedłem bezpiecznie do domu. I teraz może bardziej się odważę i będę pytał młodych ludzi z tej szkoły, czy mi ktoś pomoże dojść. Tak to się zawsze wstydziłem, jak mnie zaakceptują samą mowę. Bo czasami jak zaczynam słowo przepraszam, to ktoś mówi, nie, nie ma papierosów, nie ma pieniędzy. Ja mówię, nie chcę papierosów, nie chcę pieniędzy. I tam mówię, o co mi chodzi.
Także teraz w każdym razie, jak będzie, będę czuł, że jest coś nie tak, a zobaczę młodzież, że przechodzi, to będę pytał. Chwalę po prostu młodzież ze Szkoły Energetycznej w Gdańsku. I wy też pomagajcie ludziom niepełnosprawnym, starszym, chorym. Trzymcie się, ludzie kochane. Cześć.